Naukową. Nie opierał się na Biblii i antycznych pismach.
He looks for answers not just from the books of antiquity or the words of the Bible, but from the natural world, the countryside of his birth.
Szukał odpowiedzi w otaczającym go świecie.
Leonardo is interested in anything he can see, touch, smell, taste.
Ciekawiło go wszystko, co widział, czuł, smakował i słyszał.
He's a very concrete person. So if he looks at something, he will say, why does it look like that?
Jednocześnie był niezwykle konkretny. Zadawał pytania, co to jest, jak to działa.
How does it work?
Knowledge begins with sensation, experience.
Wiedza bierze swój początek z wrażenia i doświadczenia. Nie ma korzeni w łacinie, której nigdy nie opanowałem, ale w miłości.
It's not the I who have so the knowledge begins with love. Nature must be.
Naszym przewodnikiem musi być natura.
You look anywhere but nature,
Jeśli człowiek ją ignoruje, marnuje tylko dany mu czas.
Nature begins with
Natura zaczyna swe działanie od problemu, a kończy je rozwiązaniem.
ends with so
Z niego wynika doświadczenie. Jeśli je zbadać, pozna się przyczynę.